Przez wiele wieków ludzie sądzili, że Ziemia jest płaska. Choć tak naprawdę to niektórzy do tej pory tak twierdzą, podając za argumenty różne dziwne rzeczy. Jak na przykład to, że NASA, czyli amerykańska agencja kosmiczna, obrabia w Photoshopie zdjęcia, które są zrobione z kosmosu. A co jeśli teraz powiem, że to prawda, że faktycznie zdjęcia, które są wysyłane z kosmosu, są obrobione komputerowo? Zapraszam. I od razu wyjaśniam, że jeśli chodzi o te zdjęcia, które są z kosmosu i które są publikowane przez NASA, to one faktycznie są przerobione w Photoshopie. I być może byłby to szok i niedowierzanie, gdyby nie to, że nie jest to jakaś teoria spiskowa, ale fakt. Ale problem w tym, że sama NASA o tym mówi i nie kryje się z tym. Mówią, że zdjęcia są przerobione komputerowo, ale po to, aby zdjęcia naszej planety były wyraźniejsze i aby uwydatnić pewne cechy naszej planety. Czyli ten argument padł. A innymi argumentami nie będę się zajmował, bo szkoda na to czasu, tym bardziej, że jest wiele naukowych kanałów, które udowadniają, że zwolennicy teorii płaskiej Ziemi, jakby to delikatnie powiedzieć, mijają się z prawdą. Niemniej jednak, faktem jest to, że nasza planeta kręci się wokół własnej osi i to już od ponad 4,5 miliarda lat. I na skutek tego obracania się delikatnie się spłaszczyła na biegunach. Delikatnie, to mam tu na myśli 22 kilometry. Czyli przez ponad 4 miliardy lat obracania się delikatnie się spłaszczyła. A było to konsekwencją siły odśrodkowej, która wynika z obrotu naszej planety. I ten obrót naszej planety ja lubię nazywać ruchem wirowym, ze względu na jego ogromną prędkość. Ale o tym to na innym filmie. Mówiąc dalej, mówimy, że kula ziemska jest kulą. No, kula ziemska, prawda? No niby tak, ale nie do końca. Bo okazuje się, że ze względu na to spłaszczenie kuli ziemskiej, nie powiem już o kuli, tylko raczej o elipsie obrotowej. Ale gdybyśmy jeszcze dokładniej obejrzeli świat, to okaże się, że przecież na kuli ziemskiej mamy wyżyny, góry, niziny, kotliny. Czyli to nie jest do końca elipsa. No właśnie, a jeśli nie elipsa, to co to jest? I specjalnie dla naszej planety wprowadzono nazwę tego kształtu. Więc o naszej planecie tak naprawdę powiem, że jest to geoida.
Co więcej, na powierzchni globusa widać południki i równoleżniki. Południki to są linie, które łączą biegun północny z biegunem południowym. Wszystkie południki mają taką samą długość, wynoszącą około 20 tysięcy kilometrów. Z kolei równoleżniki to są te linie, które przecinają południki pod kątem prostym. Równoleżniki są różnej długości i biegną ze wschodu na zachód lub z zachodu na wschód, jak kto woli. Najdłuższym równoleżnikiem jest równik, który dzieli naszą planetę na dwie części, na półkulę północną i na półkulę południową. Równik ma długość 40 075 km. Natomiast im bliżej bieguna północnego lub bieguna południowego, tym te równoleżniki są coraz krótsze. Co jest jeszcze ważne? Nazwano cztery inne ważne równoleżniki. Oprócz równika mamy zwrotnik raka na półkuli północnej, zwrotnik koziorożca na półkuli południowej, koło podbiegunowe północne oraz koło podbiegunowe południowe. I co jest jeszcze ważne, to zarówno południków, jak i równoleżników jest nieskończenie wiele, ale mają one swoje zakresy. To znaczy, że ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód jest od 0 do 180 stopni. Czyli od 0 do 180 stopni w kierunku wschodnim oraz od 0 do 180 stopni w kierunku zachodnim. Czyli w sumie 360 stopni. Natomiast od równika w kierunku bieguna północnego mamy od 0 do 90 stopni i w kierunku południowym tak samo, od 0 do 90 stopni. I teraz jak to pokazać? Nieprzypadkowo mam tu jabłka. Więc tak, mając jabłka i mając nóż, nie muszę kroić kuli ziemskiej, żeby wam coś pokazać. Więc tak, jeśli przeciąłbym kulę ziemską na dwie części, to zrobiłbym takie coś. Czyli wyobraźmy sobie, że to jest nasza Ziemia. Przecinam wzdłuż równika i mamy półkulę północną i półkulę południową. Jednak jeśli przeciąłbym wzdłuż południka 0 stopni i południka 180 stopni, wzdłuż południka 0 stopni i 180 stopni, to bym zrobił coś takiego.
I w tym momencie mam półkulę wschodnią i zachodnią.
Wow!
Więc jeśli popatrzę na pół kuli ziemskiej, to tych stopni jest rzeczywiście od 0 do 180. Od 0 do 180 na półkuli wschodniej oraz od 0 do 180 stopni na półkuli zachodniej. Jednak patrząc na te dwie części, to tak jak powiedziałem, jest od 0 do 90 stopni i od 0 do 90 stopni. Jednak żeby to jeszcze bardziej zobaczyć, to ja przetnę jeszcze w ten sposób. Czyli mamy wyciętą tak jakby ćwiartkę naszej kuli ziemskiej, więc w tym momencie widać, że jeśli bym liczył od tego miejsca, czyli od płaszczyzny z równikiem i chciałbym sprawdzić, ile stopni jest do tego miejsca, to tu jest kąt prosty. Kąt prosty, czyli 90 stopni. I tak samo będzie w przeciwnym kierunku. Tu również jest 90 stopni. Kula ziemska może nie jest jabłkiem, ale łatwiej mi było pokazać to doświadczenie na zasadzie właśnie owoca, zamiast ciąć globus. Bo szkoda. Tym bardziej, że ma już swoje lata. W tym materiale to byłoby już wszystko, więc bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie i wytrwanie do końca. Natomiast zapraszam Was jeszcze na film dotyczący poszczególnych kontynentów i oceanów, do których link znajduje się w tym miejscu. Do usłyszenia!